Się z tego powodu cieszę, bo wtedy wracacie do swoich domów i na Bielany, no i możemy się tutaj licznie gromadzić. Dzisiaj jest no, trudna Ewangelia. Zacznę od tego, jak się witają chrześcijanie. No oczywiście zaskoczył wszystkich no jeszcze niedawno papież Franciszek, mówiąc dobry wieczór. Tak się mogą oczywiście chrześcijanie witać, ale częściej mówią szczęść Boże, a dwa dni temu tutaj ślub prowadziło aż pięciu Franciszkanów. I oni mówią, witają się pax and bonum, pokój i dobro. No i, i oczywiście jest to bardzo piękne i słuszne, ale tak sobie myślę, no czy czasami te takie miłe słowa, pokój, dobro, tam niech będzie miło, miluteńko, no czy, czy się jeszcze mieszczą w Ewangelii? I oczywiście nie śmiem krytykować pochodzącego zawołania od świętego Franciszka, ale, ale czy nie lepsze by było, no przynajmniej na Bielanach, tak jak chce Henryk Sienkiewicz, że się mówi memento mori. No, ktoś powie, nie strasz, nie strasz, bo i, no i tak dalej. Ale memento mori to przynajmniej przypomina nam o rzeczach podstawowych. Ale y, zobaczmy, że, że, że dzisiejsza Ewangelia... A jeszcze od tego, jak zaczynamy modlitwę, to mówimy no, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ale kreślimy znak krzyża. Znak no, przede wszystkim męki, zmartwychwstania, ale męki. No więc te zawołania są czasami takie miluteńkie, ale się boję, żeby nie były za bardzo miluteńkie. I tu przechodzę do dzisiejszej Ewangelii. Czy nie zrobić takiego zawołania z dzisiejszej Ewangelii? Co mówi Jezus? Nie pokój, pokoiczek i miłość i dobro, tylko przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Jakże pragnę, żeby już zapłonął ten ogień. Chrzest mam przyjąć, jakiej doznaję udręki, aż się to wszystko stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Mówi Jezus. Nie, powiadam, przyszedłem bać, wam dać rozłam, rozłam. Pięcioro będzie podzielonych w domu, troje przeciw dwojgu, dwoje przeciw trojgu, ojciec przeciw synowi, syn przeciw ojcu, matka przeciw córce, córka przeciw matce, teściowa przeciw synowej i tak dalej. No moglibyśmy dopisać jeszcze, że y, parafianie przeciw proboszczowi, proboszcz przeciwko papieżowi, a wszyscy razem przeciwko Panu Bogu. No i my to wszystko przypisujemy ciemnym mocom.
Tymczasem Ewangelia i Stary i Nowy Testament pokazują nam, że ten ogień jest ogniem miłości i pokoju, ale też ogniem oczyszczenia. No właśnie. I stąd tak sobie myślę, aby tak, no nie, to źle brzmi, ale tak ogień mówić, albo tak, nie wiem, po angielsku można, albo po łacinie. No może słaby pomysł, no ale w każdym razie do ognia chciałem się odwołać. Otóż ym, chciałem dzisiaj y, powołać się na bardzo ciekawego y, teologa, to mniej więcej sto lat temu, niejaki Rudolf y, y, Otto. Otóż ten właśnie znakomity niemiecki teolog, mistyk, filozof, pisarz, znawca też hinduizmu, przyniósł Kościołowi, chrześcijaństwu bardzo takie ważkie określenie, jak określić naszą religijność. No oczywiście według Rudolfa Otto wszystko się bierze z tego bóstwa, z którym człowiek się spotyka, że jest no, w różnych religiach, nie tylko w chrześcijaństwie, ktoś ponad nami. O to jest takie największym uproszczeniu. I Rudolf Otto ukuł takie, takie zdanie, takie określenie, że wiara to jest mysterium tremendum i mysterium fascinans. No, po łacinie te słowa brzmią, ale po polsku całkiem podobnie. Mysterium to tajemnica, tremendum to trwoga, a fascinans, no, fascynancja, dobro, miłość. No i spróbujmy do tych, do tego opisu tego teologa niemieckiego dzisiaj się odwołać. Znajdziemy oczywiście podstawę tych, tych słów nie tylko w dzisiejszej Ewangelii. Zobaczmy w Starym Testamencie potop, no to przyjemność, ludzie giną, no sprawiedliwi się radują, więc jest i to fascinans, i to tremendum. Potem krzew gorejący, no właściwie nie wiadomo, o co chodzi, no ale tam tajemnica imienia Bożego się objawia Mojżeszowi. I ten płomień to jest jakiś i miłość, ale też płomień oczyszczający. W Nowym Testamencie góra przemienienia, o co chodzi? No tam jest jasność, ale to też blisko, jakby o, blisko mamy ogień, ten nie, niemożliwość opisania tego, co się, co się dzieje na naszych oczach. Oblicze Jego stało się lśniąco jasne. No i tak możemy tych, tych zdarzeń aż po krzyż, który jest no, największym chyba misterium trwogi, te tremendum, przejść przez Stary i Nowy Testament. Ale ja dzisiaj szczegółowo od, odwołam się do tego niezwykłego teologa.
Jak opisuje to mysterium tremendum obecne w naszej religijności, konieczne do tego, żeby zaistniało? Uczucie to, pisze ten Rudolf, to może łagodnym strumieniem e, przepłynąć przez jaźń naszą w formie lekkiego, spokojnego nastroju, głębokiego skupienia. Może też wydobyć się z duszy nagle i mogą towarzyszyć mu wstrząsy i konwulsje. Więc jak ktoś ma wstrząsy i konwulsje, to nie musimy to zwalać na ciemne, ciemne, tylko na, być może na oczyszczenie. Ma to tremendum, ta trwoga, swoje dzikie i wręcz demoniczne formy. Może sprowadzić się niemal do upiornych dreszczy i ciarek. Macie dreszcze, ja tam miewam dreszcze i ciarki, no właśnie. No i to jest ten element grozy. Potem opisuje, że ta trwoga, to tremendum, to jest też majestat Boży. No, w tych obrazach tutaj przypominanych z Ewangelii, ze Starego Testamentu to bardzo wyraźnie widać. I Otto tak to opisuje. Ja jestem niczym, ja jestem ziarenkiem piasku na pustyni, a Ty, Najwyższy Boże, Ty jesteś wszystkim. Jeszcze lepsze określenie, tu już tam cytuję swojego kolegę z, z, tam z osiemnastego wieku, to piękne jest, słuchajcie. I tego, powiem szczerze, najbardziej mi brakuje w naszej czy mojej własnej religijności. Bóg, którego możemy, e, można pojąć, nie jest Bogiem, mówi niejaki Tersteegen. Bóg, którego możemy pojąć, o czym mowa? O Duchu Świętym. Kto wie z was, kim jest Duch Święty? No oczywiście wiedzą dzieci w trzeciej klasie, przygotowując się do, do pierwszej Komunii Świętej. Ale tak naprawdę to nie wiemy, bo to jest ten Bóg niepojęty. I jak ktoś z nas powie, że no już wie, kim jest Pan Bóg, to, to ten właśnie <laughs> drugi cytowany dzisiaj teolog ze świata tutaj niemieckiego, niemieckiej teologii, to nie jest Bogiem. I w ten sposób próbuje Rudolf Otto opisać to tremendum, jak ktoś ma ciary, jak e, e, pioruny różne biją. O, tu mam. O, tak, o. Tutaj nagrałem przed chwilą pioruny. To słuchajcie, to wcale się nie bójmy, znaczy bójmy się, no, ale to jest przyroda, która nas otacza. Nagle, czy ktoś z was doświadczył zupełnej ciemności? To się podobno prawie nie zdarza, bo zawsze świecą jakieś zegarki, jakieś ledy, jakiś półksiężyc, a zupełna ciemność jest przerażająca. Tak samo jak przerażająca jest absolutna cisza. Normalnie słyszymy szmery. Nigdy nie byłem w komorze, może ktoś z was był w takiej komorze absolutnej ciszy, wyciszenia. Człowiek po, po kilkunastu minutach wariuje z absolutnej ciszy.
Ta cisza dla mnie przynajmniej i, ta, i te, te pioruny, czy ta ciemność, to jest właśnie mysterium tremendum obecne w świecie, w przyrodzie. No i teraz przejdźmy do, do, do mysterium fascinans, bo to jest no, dla nas zawsze o wiele milszy temat. Powołuje się ten właśnie teolog wspomniany na świętą Katarzynę Genueńską. To jest tam piętnasty wiek. Jakby to, jakby to ona ujęła? Otóż ona tak pisze, cudnie pisze. O, gdybym mogła wam powiedzieć, czego serce doznaje, jak wewnętrznie płonie, goreje, ale nie znajduję słów, aby to wyrazić. Mogę tylko powiedzieć, święta Katarzyna, gdyby choć kropla z tego, co czuję, spadła do piekła, piekło zamieniłoby się w raj. No to jest to mysterium fascinans, to jest góra przemienienia. No to tam wiele tych cytowanych, one posiadają te dwa elementy, trwogi i fascynacji, miłości. No a sam Otto mówi tak, żyję w każdej religii jako coś, a nie, pomyliłem się, to nie o to chodzi. Tu szukam różnych takich doświadczeń, które by mogły wspomóc nasze zmysły, żeby się zachwycić Bogiem i Jego łaską i tego, że no nie jestem w stanie jakby objąć Pana Boga. Wiem trochę, kim jest Chrystus, coś o Ojcu wiemy, ale kim jest Duch Święty, nie mam pojęcia, on jest, przekracza wszystko, co mogę sobie wyobrazić. No i tu, i tu Otto, ja powiem szczerze, dopiero dzisiaj włączyłem sobie, mówi, jak ktoś słucha mszy h-moll Jana Sebastiana Bacha, to może mieć te, to doświadczenie. Nie wiem, ktoś z was na pewno słuchał, ale czy miał to mistyczne doświadczenie, że Pan Bóg to jest, no, to jest absolutny kosmos. Ja się odwołam może do mi bliższych doświadczeń, bo stale śledzę, co się dzieje w fizyce kwantowej i, i, w tym, i w tym teleskopie Jamesa, Jamesa Webba. Otóż okazało się, to tam już trzy, trzy lata, jak zaczął wysyłać te fotografie w podczerwieni, już tam doszedł do dwunastu miliardów lat świetlnych, czyli do początków świata i tam miał być wielki wybuch. Otóż prawdopodobnie nie było wielkiego wybuchu, tylko tam są jakieś galaktyki, jakieś twory w ogóle niepoznane i być może był jeden świat, zaczął się kolejny, albo są, tak jak mówią fizycy, coś w świecie równoległym, którego, którego być może śladem jest na przykład w fizyce kwantowej cząstki splątane. Jeden foton tu na Bielanach jest tak spolaryzowany, a drugi na Księżycu. I go tutaj przekręcimy tak pstryk i na Księżycu albo na Marsie, na końcu świata też jest pstryknięty, spolaryzowany w drugą stronę.
Fizycy mówią, jak to możliwe. No, Einstein już sto lat temu powiedział w tej, w te, w tej teorii, że, że czas i przestrzeń nie są podstawą, są zmienne. I być może coraz więcej fizyków mówi, że jest jakaś nieznana jeszcze podstawa życia świata, a czas, który upływa, na przykład podobno ci, ci kosmonauci na tej stacji, to oni, no tylko to jest niezauważalna różnica, ale jadą w kosmos i, i są nieco młodsi od nas, jak wracają. No jakieś tam ułamki sekundy, ale, ale w każdym razie są, bo czas nie jest, nie jest podstawą funkcjonowania i przestrzeń, czasoprzestrzeń jest zakrzywiona. No, tak, pewnie myślicie, że ja to rozumiem. Ja to oczywiście kompletnie nie pojmuję, a szczególnie fizyki kwantowej, ale dla mnie to jest właśnie odbicie tego niesamowitego świata Pana Boga. To wszystko jest świat Pana Boga. To wszystko jest to, jest to fascinans, no i równocześnie tremendum, kiedy no w ogóle nie wiemy, nie wiemy jak to, czy w ogóle będziemy w stanie kiedykolwiek zrozumieć. No i na koniec chciałem przeczytać taką, taki hymn, ponieważ ten wspomniany Rudolf Otto jest też religioznawcą, zna się świetnie na hinduizmie, znał się, bo zmarł w trzydziestym siódmym, wykładał we Wrocławiu teologię. I on cytuje, to jest akurat hymn o, o boskości, ale nie, nie z naszej tradycji chrześcijańskiej, ale posłuchajcie, jak pięknie brzmi. Tyś jest, o Panu Bogu, o, od kimś ponad nami, do wszystkich religii to się może odnosić. Ani ucha słyszenie, ani oka patrzenie dosięgnąć Ciebie nie może. Żadne jak, dlaczego, gdzie do Ciebie nie pasuje, do Ciebie z dużej. Tyś jest. Ukryta jest tajemnica Twoja, któż ją zgłębić może? Tak głęboko, tak głęboko, któż zrozumieć to zdoła? Hymn na cześć Pana Boga, który, myślę, odnosi się do, do wszystkich chyba religii, ale do chrześcijaństwa pasuje wyjątkowo. No i słowa dzisiejszej Ewangelii, żeby nas nie przestraszyły, kiedy powołujemy się na to no, bardzo precyzyjne, no, ciekawe zdanie, że religijność nasza to pojmowanie Boga, to mysterium fascinans i mysterium tremens, trwogi. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże pragnę, żeby już zapłonął. Tak więc możemy tymi słowami się dzisiaj witać i żegnać. Amen. Wyznajmy wiarę.